Witajcie, moi drodzy, Kaczmar z tej strony Geek Factor. Słuchajcie, zaczynam nowy rok od kręcenia materiału nie planszowego, a powrócenia do kręcenia materiałów o rzeczach związanych z moją główną pasją, znaczy moją podstawową, pierwszą pasją, tak, czyli filmy, seriale. No i nie ukrywam, że nie wiem, ile będę tego kręcił, ale pomyślałem sobie, kurde, no jak są jakieś rzeczy, które są albo bardzo mocno nahypowane, albo są to rzeczy, o których chcę coś powiedzieć, to będę o nich kręcił materiały. No i teraz trzeba przyznać, że to, co się działo, będę kręcił jeden materiał po drugim, to, co się działo przy okazji premier Wiedźmina na Netflixie i Gwiezdne Wojny Skywalker Odrodzenie, no te dyskusje, które wtedy widziałem w okresie świątecznym na Facebooku, to było coś niesamowitego. I niekoniecznie w dobrym tego słowa znaczeniu. Ale po kolei. Dzisiaj będę mówił, słuchajcie, o Gwiezdnych Wojnach, co sądzę o tym filmie. I teraz tak. Skywalker Odrodzenie. Powiem Wam tak. Dużo różnych rzeczy słyszałem i chciałem zacząć od takiego krótkiego apelu. Pozwólmy innym ludziom wypowiadać się na temat tych rzeczy. To będzie się dotyczyło też Wiedźmina, tak? Na zasadzie nie krytykujmy, ja po prostu widziałem dużo takich głosów na zasadzie, że nie wiem, o co tym marudom chodzi, film jest bardzo fajny, nie zwracajcie uwagi na hejterów, idźcie, bawiłem się świetnie, czy tam bawiłem się świetnie. Nie lubię czegoś takiego, znaczy mówię, no to jest taka moja prywatna jakby tutaj taka notka dodatkowa, że dajmy ludziom wyrażać swoje opinie. Saga Gwiezdnych Wojen, Gwiezdne Wojny jest bardzo ważną sagą dla wielu osób i film, który kończy, ma za zadanie spiąć teraz te 9 filmów w jedną zgrabną całość, no miał prawo rozczarować, zwłaszcza ten film miał prawo rozczarować wiele osób i te osoby mają prawo wyrażać swoje zdanie. Oczywiście ja zawsze przestrzegam przed zbędnym dramatyzowaniem i podobnymi zabiegami, no ale jestem w stanie zrozumieć, że ten film się może komuś nie podobać i ten ktoś może chcieć o tym rozmawiać. To nie musi być maruda, to nie musi być hejter, po prostu tak może być. Jeszcze słowem wstępu chciałem powiedzieć, że ja jestem fanem Gwiezdnych Wojen. Uważam siebie za dużego fana Gwiezdnych Wojen, ale nie jestem takim religijnym fanem Gwiezdnych Wojen, rozumiecie? To nie jest tak, że ja na przykład nie poczułem nigdy zachęty, żeby przeczytać jakąkolwiek książkę ze świata Gwiezdnych Wojen, aczkolwiek ostatnio zacząłem to odczuwać, bo tak nie miałem nigdy, po prostu ja taką religijną miłością obdarzyłem trylogię na przykład Nolana, jeśli chodzi o trylogię Mrocznego Rycerza Christophera Nolana, jeśli chodzi o telewizję, to też nie Star Trek, a Lost u mnie na przykład tak było, więc ani do Star Treka, ani do Star Wars nigdy nie zapałem taką obłędną wręcz miłością. Więc ja nie mówię z pozycji takiego gigantofana, ja mówię z pozycji takiego dużego fana, który bardzo te filmy lubi. Właśnie, lubi filmy z cyklu Gwiezdne Wojny. I powiem tak, Skywalker Odrodzenie podobał mi się. Podobał mi się, aczkolwiek Bardzo jasno uwypuklił wszystkie błędy, które zaszły, znaczy wszystkie. Uwypuklił po prostu, że popełniono dużo błędów przy konstruowaniu tej trylogii jako całej. Przede wszystkim nie skonstruowano tej trylogii jako całej. Ten film moim zdaniem pokazał dobitnie, że Disney, jak zabierał się za nową trylogię Gwiezdnych Wojen, nie miał żadnego pomysłu na całokształt, nie miał jakiejś takiej mapy, po której mógł podążać, żeby zrealizować te poszczególne jakby pomysły, poszczególne odcinki. Co by nie mówić o prequelach, za którymi ja nie przepadam, bo mają bardzo dużo wad, oni mieli przynajmniej tam, George Lucas miał jasną, że tak powiem, jasno wytyczoną ścieżkę, tak? Jestem tu, muszę dojść dotąd, więc muszę przejść przez te różne rzeczy, tak? Więc przynajmniej było konsekwentnie, było zgrabnie, nie było chaosu jako takiego, można się było w tym na spokojnie połapać. Tam była duża ilość rzeczy, które nie zagrały, ale to przynajmniej zagrało. Tutaj z kolei zabrakło tego. Widać, że J.J. Abrams, kręcąc Przebudzenie Mocy, miał parę fajnych pomysłów, zaczął parę fajnych rzeczy robić, przekazał to dalej, ale Rian Johnson z jakiegoś powodu ewidentnie dostał od Kathleen Kennedy przyzwolenie, żeby wyrzucić to, co mu się nie podoba, do kosza i zrobić coś po swojemu. Nie wiem czemu, z czego to wynikło, ale z jakiegoś powodu tak to przeprowadzili. I teraz oglądając Ostatniego Jedi, którego nie nienawidzę, nie jestem aż tak surowy wobec Ostatniego Jedi jak co niektórzy, ale przyznaję, że ten film był sporym policzkiem dla fanów Gwiezdnych Wojen. I tam ewidentnie dużo rzeczy nie zagrało i teraz J.J. Abrams wrócił, żeby zrobić Skywalker Odrodzenie i nagle widać, że w paru momentach trzeba było połatać parę dziur po Ostatnim Jedi. I ludzie się mogą ze mną kłócić i mogą się ze mną nie zgodzić, ale nikt mi nie powie, że nie ma w tym filmie paru przynajmniej momentów, które są wybitnym takim policzkiem dla Riana Johnsona. A konkretnie jest jeden moment, który nie będę mówił spoilerów o co chodzi, nie będę rzucał spoilerami teraz, w którym jest coś płonie, jest ognisko, Rey rzuca coś do ognia i tuż sekundę po tym, jak Rey wrzuca coś w ogień, pada hasło, które jest dla mnie takim środkowym palcem dla Riana Johnsona, że mało dawno takiego nie widziałem. I nie dam sobie wmówić, że było inaczej i że był inny cel jakby tej sceny. Więc tak. I jakby to, co mi się w tym filmie podobało, to widziałem te dobre pomysły J.J. Abramsa. Te pomysły, które mi się spodobały w Przebudzeniu Mocy, bo Przebudzenie Mocy mi się bardzo podobało. I widziałem te dobre pomysły tutaj właśnie zrealizowane. Przede wszystkim nie poczułem, oglądając Skywalker Odrodzenie, nie poczułem ani razu, że ktoś mi pluje w twarz. Mi jako fanowi Gwiezdnych Wojen. Nie miałem takiego wrażenia. Miałem to wrażenie oglądając po raz kolejny Ostatniego Jedi. Nie miałem tego wrażenia oglądając Skywalker Odrodzenie.
Aczkolwiek tutaj muszę też zaznaczyć, że ja jestem fanem Przebudzenia Mocy. Mi się podoba Rey jako postać. Więc jeżeli wy na przykład nie jesteście fanami Rey, a wiem, że są takie osoby, które po prostu Rey nie lubią, to od razu wam mówię, przykro mi, ale ten film wam się nie spodoba. Od razu nie idźcie na to, nie oglądajcie tego, nie marnujcie waszych pieniędzy. Rey jest tutaj front and center, jest główną postacią, na jej barkach spoczywa ciężar całej tej nowej trylogii i z nią się jakby to wszystko kończy, że tak powiem. I tak, jakby, i mówię, i wszystkie rzeczy, które mi w tym filmie nie leżały, bo to mówię, to jest dla mnie największa taka zaleta, że to wszystko miało sens. Powrót Palpatine nawet kupiłem, uważam, że był niepotrzebny, ale że pewnie J.J. Abrams chciał zrobić coś nowego i jakby to było takie po prostu no rzut ostatniej próby, że tak powiem, na zasadzie, żeby spróbować jakoś to wszystko odratować i skleić to w jedną zgrabną całość. No i ewidentnie spróbował, tak? I powiem szczerze, bałem się, że będzie gorzej z Palpatinem. Bałem się, że będzie gorzej z Palpatinem. Kupiłem to, w jaki sposób wrócił i kupiłem to, w jaki sposób skończył. Więc tak, a wszystkie rzeczy, które mi się w tym filmie nie podobały, są związane właśnie z tym, że Disney nie miał tego pomysłu na trylogię jako całą i rzeźbili, że tak powiem, po Rianie Johnsonie. Tutaj zgodzę się w 100% z Jeremy Johnsem, gościem, którego oglądam na YouTube, który powiedział, że ten film tak naprawdę powinni rozbić na dwa filmy. No trudno, nie byłoby trzech trylogii, byłyby dwie trylogie i jeden czworokąt. Nie, rozumiem to, tak, że chcą mieć tę trylogię, że trzy to magiczna liczba, że była pierwsza trylogia, była trylogia prequeli, więc powinni to zamknąć trylogią może, ale uważam, że lepszym rozwiązaniem byłoby faktycznie zrobić jednak dwa filmy, epizod 9, epizod 10. Cała saga wtedy Skywalkera miała być 10 epizodów. Epizod 9 by jakby posprzątał parę rzeczy po Rianie Johnsonie i w tym momencie epizod 10 mógłby zamknąć ten temat tak, jak J.J. Abrams to widział na początku. Bo tutaj jest parę pomysłów, jedną z takich ofiar, jeśli chodzi o postacie, jest Finn, zdecydowanie Finn, któremu Abrams dał bardzo fajny pomysł. Na zasadzie, bo oglądając Przebudzenie Mocy, patrzycie na główne nowe postacie i myślicie sobie, dobra, no widziałem już fajnych pilotów w świecie Gwiezdnych Wojen. Widziałem już młodych adeptów Jedi w świecie Gwiezdnych Wojen. Nie widziałem jeszcze dobrego Stormtroopera, tak? Czyli Stormtroopera, który przechodzi na dobrą stronę mocy. Znaczy no, mocy, no to tak, no w sumie przechodzi na dobrą stronę. Nie widziałem tego jeszcze, to było ciekawe, dlatego Finn był moją ulubioną postacią z Przebudzenia Mocy. Więc co z nim zrobił Rian Johnson? Wysłał go do kasyna. No ludzie, błagam, to było fatalne, to było fatalne. I teraz w tej trzeciej części widzimy ten wątek zaznaczony, więc widać, że J.J. Abrams miał na to fajny pomysł, żeby z tym pójść dalej.
Ale nie. Finn jest po prostu praktycznie tym, czym Han Solo był w Powrocie Jedi, tak? Czyli po prostu jest useless i jest po to, żeby robić różne rzeczy, które inni mu będą kazali, tak? Ale nic takiego swojego nie ma i nie wnosi. Nieco lepszej sytuacji jest Nathan Drake, przepraszam, Poe Dameron, który dowiadujemy się o nim czegoś więcej. I znowu, dowiadujemy się czegoś więcej, więc fajniej, ciekawiej się patrzy na tę postać, ale dowiadujemy się za mało. I masz też znowu się wrażenie, kurde, to jest kolejna rzecz, którą pewnie Abrams chciałby jakoś fajniej rozwinąć i to jest ciekawsze niż jakaś dziwna rewolucja, która nie miała sensu w Ostatnim Jedi. I znowu Rey. Ja jej historię kupuję, podoba mi się to, co oni zrobili z jej tłem, które musieli lekko wymazać po tym, co się wydarzyło w Ostatnim Jedi. Podoba mi się jej relacja z Kylo Renem. Kylo Ren jest bardzo fajnym czarnym charakterem i pokazuje to po raz kolejny w tej części, że jest właśnie tym najlepszym z możliwych rodzajów czarnego charakteru, czyli czarnym charakterem, który jest wielopoziomowy, nie jest po prostu sztampowy, wiadomo, o co mu chodzi, wiadomo, co się dzieje, ma jakieś swoje wątpliwości, próbuje sobie z nimi poradzić tak, a nie inaczej. Jest parę naprawdę romantycznych, fajnych, romantycznych, przepraszam, wzruszających momentów z nim związanych. Jest jedna scena zwłaszcza, która po prostu jest, mnie naprawdę szczerze wzruszyła, jak on z kimś rozmawia. I nic więcej nie powiem, ale jak obejrzycie film, to zrozumiecie, z kim rozmawiał i kogo ja mam na myśli. Ich relacja z Rey naprawdę działa i naprawdę jest tutaj fajnie przeprowadzona do samego końca. Sceny, więc Kylo Ren jest super. Sceny walk mi się podobały. Walka na tym wraku Gwiazdy Śmierci, gdzie morze dookoła, po prostu super to wygląda. Wizualnie ten film jest rewelacyjny. Sceny akcji są super. I mówię, tylko są parę takich rzeczy, które mówię, no kurde, czemu tego nie zrobili lepiej? To jest fajne. Jest cała ten film, przez pierwszą godzinę ten film zaiwania. Tempo jest zabójcze. Może aż się tak człowiek... To tempo jest tak szybkie, że można się zacząć nudzić, bo się człowiek trochę wycofuje, tak? I to jest też problem, no bo nie było czasu, tak? Bo musieli załatwić parę tematów w miarę szybko, więc trzeba było, nie mogli marnować czasu na to, żeby ten film miał jakąś taką porządną, fajnie zbudowaną swoją fabułę, bo musieli parę tematów pozamykać, podopinać i tak dalej. I jest dużo takich rozwiązań, które są po prostu no, zabójczo wygodne dla głównych bohaterów, które no jak to się ogląda i tak się człowiek zastanowi, tak serio, tak łatwo wam poszło to? No ale mówię, ale jest to ratowane przez postacie, jest to ratowane przez relacje między postaciami. C-3PO ma fajny, fajny nawet wątek. I mówię, bardzo chylę czoła przed tym, jak sobie poradzili z sytuacją z Carrie Fisher. Tak? Carrie Fisher niestety zmarła, zanim zaczęli kręcić Skywalker Odrodzenie i musieli poradzić sobie z dublerami i z ujęciami nakręconymi do Przebudzenia Mocy. I naprawdę poradzili sobie z tym. Ja to kupuję i naprawdę dobrze się to oglądało, więc mówię, ja jestem ogólnie bardzo zadowolony, podobało mi się to, dobrze się bawiłem i uważam, że zakończenie miało sens. I jakby nie, jedyne, co mi w tym filmie przeszkadza, to jest to, że film jest okej, film jest naprawdę dobry, ale widać po nim, że nie mieli pomysłu na trylogię i przez to trylogia ta ostatnia jako taka rozczarowuje.
Niestety, bo szkoda. Mogli to zrobić fajnie, Rey była fajną postacią, fajnym głównym bohaterem, ale niestety tego nie dopięli tak całościowo, tak żeby było idealnie. Aczkolwiek dużo rzeczy mi się w tym nowym filmie podoba i mówię, przede wszystkim te dobre pomysły Abramsa są pokazane, są zamknięte, ale no, są trochę zamknięte tak szybko, tak? Więc mówię. Ale koniec końców się to dobrze ogląda, tylko uważam, że Gwiezdne Wojny zasługują na coś więcej. Kończąc tylko jeszcze tak spoilerowo chciałem powiedzieć, że po pierwsze nie rozumiem zarzutu, lekki spoiler, nie rozumiem zarzutów wobec, co niektórzy mają, że Rey ma jakoś, że nie wiadomo skąd Rey posiada moce, które posiada, gdzie ona się tego nauczyła. Początek filmu jasno pokazuje, że Leia ją uczy, tak? Ja nie rozumiem jakby... Ja pamiętam, że skończył się Powrót Jedi, ja sobie zadałem pytanie, ty ciekawe, czy Leia będzie rycerzem Jedi, bo ona ma moc, radzi sobie w sytuacjach militarno-batalistycznych, więc ciekawe, czy Leia będzie rycerzem Jedi. I ten film nie dość, że pokazuje, że tak, ona przeszła szkolenie, okazała się nawet bardzo dobra, tylko z różnych względów poszła w inną stronę, więc nie rozumiem, czego można nie zrozumieć. Na początku filmu jest pokazane, Leia ją szkoli, czyli widząc, co się dzieje z Rey, widząc, jak ważna ona może być, postanowiła dokończyć dzieło swojego brata i dokończyć szkolenie Rey. Leia, Rey, Reya, Lei. Więc jakby to jest dla mnie dziwne. I jedna rzecz, której jakby no nie kumam, jakiego zakończenia ludzie się spodziewali? Bo słyszałem, że to zakończenie rozczarowało ludzi, że jakby jako zakończenie całej sagi to zakończenie było rozczarowujące. Znaczy, ja rozumiem, że może to zakończenie rozczarować w sensie, że no mówię, no ten ostatni film mógłby być lepszy, że ta trylogia mogła być lepiej skonstruowana, ale jeśli patrzymy na to, co się dzieje, no to zakończenie miało sens, no. Ja rozumiem, że ktoś może nie lubić Rey, że rozumiem, że ten film może jako taki rozczarować, ale nie można powiedzieć, że to zakończenie nie miało sensu, albo że nie trzymało się kupy, albo że spluwało w twarz fanom. Nie no, to zakończenie... I jak idziemy na ten film, wiemy, że Carrie Fisher nie żyje, wiemy, że Luke Skywalker zmarł w poprzednim filmie i jakby wiemy, że to wszystko będzie spoczywało na barkach Rey. I ja nie rozumiem za bardzo, w jaki sposób to zakończenie może tak rozczarować, tak? Na zasadzie, że niektórzy mówią, że to nie ma sensu albo coś takiego. Nie wiem tego. Ja to kupiłem i mówię, film miał w sobie dużo dobrego, tylko niestety no, pokazał, że trzeba było to zrobić tak od początku. Trzeba było dać to po prostu Abramsowi, żeby on to zrobił od początku do końca i tyle. Dziękuję Wam bardzo. Ja temu filmowi daję 7 w tej chwili. 7, bo mówię, dobrze mi się to oglądało, tylko niestety no, strasznie zaiwaniał na początku, dużo zbyt wygodnych sytuacji. Postaci tak mogły być nieco lepiej potraktowane i widać za bardzo, że nie mieli pomysłu na całą trylogię. No, przez te wszystkie rzeczy ten film u mnie dostaje 7, albo mimo wszystko to jest dobry film i ja się dobrze na nim bawiłem. Zapraszam do dyskusji, oby była w miarę kulturalna i spokojna. Piszcie, co myślicie o filmie i będę jeszcze pewnie do filmu wracał na podcastach i tak dalej. Dziękuję Wam bardzo słuchajcie za oglądanie. Tradycyjnie zapraszam Was do subskrybowania, komentowania, lajkowania, a przede wszystkim do grania i do oglądania. Dzięki wielkie, do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć!